Siemano. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Dzisiaj to jest, dzisiaj, wczoraj było, yy, wczoraj byłem w Jeluksie, w Żorach, w sklepie firmowym firmy Jelux i było kilka osób, moich fanów, tak to powiem, grupowiczów, yy, obserwujących z YouTube'a i między innymi był Adam Zgaślik i mów, ja wychodzę do sklepu, chodź, mam coś dla ciebie. Kurde, ja mówię, ciekawe czy nie bomba. Mówię, a może chce mnie zlikwidować, może został przekupiony, wiadomo, jak to działa, nie? A on mi takie coś daje. Słuchajcie, udziec z dzika. Po prostu uwielbiam takie prezenty. Oczywiście to było wszystko zamarznięte, jest to mięso przebadane. Yy, I do tej pory się rozmroziło, bo mamy dzień kolejny. I co teraz z tym zrobić? Tak się zastanawiam. Wytrybuję, trzy kilogramy mówiłem?
Nie mówiłeś o nim.
Nie mówiłem, więc trzy kilogramy to waży. Yy, będę to trybował i zobaczymy, czy uda się z tego jakąś fajną szyneczkę pozyskać, a reszta mięsa pójdzie na jakąś kiełbasę. Więc yy, za chwilę się... Oczywiście trzeba to będzie wszystko pooczyszczać, bo tak jak widać, o, tu jest jeden włosek, yy, bo to jest dziczyzna, więc yy, no, trzeba to lepiej się tym zająć niż
Ważne, że ma, znaczy lepiej, że ma takie włosy niż inne.
jakie inne.
No tak, tylko za, to był taki żart, ale ty jak zwykle nie wyczaiłeś.
Na brodzie włosy?
Nie no.
Ty, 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 ty masz cipę.
Bo mięso z dzika się bada, tak?
A, no i to włośnica, to jest włośnica, jeśli jest, aha, o, ha, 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 dobre to było, ty żartownisio, od rana tak, <laughs> dobre to było.
Ojej.
Dobra, słuchajcie, pozbędziemy się tych kości, trzy kilogramy sto dokładnie, po tym wytrybowaniu zobaczymy, co się uda zrobić i zważymy to raz jeszcze. Ona lubi pomarańcze. Dadam! Szybko to poszło.
No, u ciebie to jak zawsze.
Elegancko. Co? Szybko trybuję?
Szybko poszło.
Co?
Szybko poszło, jak zawsze.
Weź, bo ludzie sobie pomyślą naprawdę, że
No, jesteś szybki, zobacz. Chwila, moment i wytrybowane.
dobra, już nie próbuj z tego wybrnąć. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. A czyli
No ale tak, tak szczerze, nie?
nie zastanów się, co chcesz powiedzieć. To szczerze.
No dzisiaj są walentynki.
No i co?
No mogłeś chociaż, nie wiem, pie- pięć minut
Ananasa kupiłaś? Weź już, dobra.
trybować.
Głupoty. Słuchajcie, zważę sobie tą kość. Miska ma sto osiemdziesiąt pięć gramów. Tam jest dowód, pokaż. Tak. trzysta minus kość. Kość waży trzysta czterdzieści gramów, więc będzie dwa kilogramy.
Wyjmij kości, włóż mięso do miski, będzie ci łatwiej.
Nie, nie będę, bo właśnie chodzi, że nie będę chciał tak robić.
A dlaczego?
Bo jest takie, przypsnęło do tego, do płyty, do deski. trzy kilogramy, trzysta czterdzieści gramów. No trzysta minus trzysta czterdzieści gramów, wiadomo ile to jest, nie? <laughs>
<laughs> Londyn.
Szatyn. Słuchajcie, tu była ta, powiedzmy, schodziła ta kość golonkowa, czyli taka, tak jak w wieprzowinie.
Ta, która waży ile?
Tak.
trzysta czterdzieści.
Weź, przestań. Musimy sobie, myślę, że uda się z tym coś zrobić.
To ile ma to mięso?
Wiesz co, ja sobie zrobię piękną szynkę jedną. Ile mięso ma?
No to włóż to do... No,
Boże, wymyśliła i wymyśliła.
co wymyśliła? I tak to wziąłeś, i tak to wziąłeś. Wkładaj i zważ, jak nie umiesz policzyć.
Umiem policzyć, po prostu chciałem taką zagwozdkę dać moim widzom, rozumiesz?
Twoi widzowie nie potrzebują takiej zagwozdki na poziomie szkoły podstawowej.
No dwa osiemset powiedzmy prawie, nie? Widzisz, takie to trudne było. <laughs> Roboty mi narobiła. Słuchajcie, oczywiście trzeba to wszystko oczyścić ładnie. Wszystkie takie o rzeczy tego typu i tak samo rzeczy tu takie o, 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 o. Z tego nie będzie nic, jeśli chodzi...
Widziałam włosa.
I tak potem to wszystko trzeba przemyć, poczyścić, bo to, to jest dziczyzna. To jest, to nie jest gładziutka świnka taka jak lata po chlewiku, tylko to jest kudłaty wieprz albo wieprzka.
No dlatego na początku był ten mój żarcik taki, którego ty jak zwykle nie wyczaiłeś.
Słuchaj, ważne, że jest przebadane mięso, to jest najistotniejsze. Przy dziku tym bardziej. Czyścimy wszystkie takie rzeczy, patrz, zobacz. Widzisz? Tu takie są tłuszczyki. W ogóle zaraz wam coś jeszcze pokażę, jak już się potoczyło. Spójrz, jaki ten dzik był tłusty, ile tłuszczyku tu jest. O, tu trzeba poczyścić wszystko, nie? Słuchajcie, formuję szynę. Tak jak mówiłem, oddzielam te części.
Jesteś pewien, że to dzik?
Dzik, no co ty gadasz za głupotę? Ale żeś, ha, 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 ha. Wymyśliła. Dobra, trybuję to. Trybuję. Nie trybuję, tylko formuję. Już mi pomyliła. Tak jest, tak jest. Tak jest. Dwie takie, takie malutkie mini szynki. Mini szynki, ty, o. Taka ładniutka, malutka kuleczka. To jest ta, jak w świniaku się to nazywa myszka, kulka, a ta to chyba jakaś zrazowa. Górna, dolna, nie będę tutaj pajacował, że wiem, bo, bo nie wiem. Słuchajcie, jeśli chodzi teraz o Kurde, przymarzło, no. O zapeklowanie tych szynek. Litr wody od razu przelewamy sobie do wąskiego, wysokiego naczynka i na ten wspomniany, pokazany litr wody damy osiemdziesiąt gramów peklosoli, tylko peklosoli z naciskiem na tylko. Nastrzykniemy to i będzie to w temperaturze wyższej po to, żebyśmy mogli jutro wędzić. Tak, bo to się robi tak. Już nie będę mówił, jak się to inaczej robi. osiemdziesiąt gramów, więc mamy przydużo. Patrz, a nie, sześćdziesiąt, czekaj, czekaj. siedemdziesiąt pięć, ja jeszcze przymało. Jeszcze kaciupichnę. Ok? Acz. osiem dyszek. Dobra. Przesypujemy od razu tego naczyneczka, żeby nie potłukł. Na razie wyłączamy, bo szkoda bateryjek. Musimy sobie to nieco rozprowadzić. Zrobimy nastrzyk, przynajmniej w tej e, kulce. I tak jak tam widzicie, też już mam to mięso oddzielone, nie powiem mechanicznie, tylko przeze mnie, bo skrót mięso oddzielone mechanicznie to jest M O M. Więc to nie jest M O M, bo ja tego mechanicznie M O M.
Co jest?
No jak jest na przykład na jakichś tam konserwach badziewnych, czy na czymkolwiek badziewnym, jak jest napis M O M, to znaczy mięso oddzielone mechanicznie. Jakby ktoś nie wiedział, nie?
Czyli takie resztki.
Czyli takie resztki najgorsze, jakie tylko y, mogą być. Słuchajcie, i teraz tak. Jeden, zaraz wam powiem, bo tam było jeden osiemdziesiąt sześć chyba, tego mięsa z dzika, z tego, z tej goleni. I zrobimy to tak, że ja dołożę tym razem wieprzowiny. Mimo wszystko, że może by nie potrzeba, dlatego że tam jest dużo tłuszczu, ale zrobimy to z dodatkiem wieprzowiny. Rozmymlałem to. Przekładamy szyneczkę. Ta płaska, no to wiadomo, to jest płaska, to jest, to ona przejdzie szybko, ale ta nieco wyższa kuleczka, będzie trzeba pewnie ją czymś docisnąć, albo po prostu przewracać, szybkie peklowanie. Zaciągamy nieco tu, o, i w środeczek, żeby przeszła. Jak wszyscy wiemy, w wyższej temperaturze szybciej to się przepekluje, ale przez krótki okres czasu i bez dodatku żadnych przypraw. Czyli na przykład teraz ja tu robię nastrzyk i jutro o tej samej godzinie co teraz można ładować w siateczki, ociekać i zobaczycie, że faktycznie będzie wszędzie dopeklowane. Tylko zaznaczam raz jeszcze. Szybkie peklowanie to jest szybkie, krótkie. dwadzieścia cztery godziny w wyższej temperaturze, ale tylko peklosól, bez żadnych przypraw, żeby nic się z tym nie odwaliło.
I uważam, że jest wszystko dobrze. O, kawałeczek mięsa tu zostało. Nie wiem tutaj czy też, czy nie.
Tak, bo to już wtedy od razu.
Ale to jest nie tak prosto nastrzyknąć, bo to jest zupełnie inny układ mięśni.
Yy...
Tu masz słoje, więc jak tam nastrzykujesz, to między tymi słojami to wszystko gdzieś tam dolatuje. A tu może być problem. Jeszcze w takie najgrubsze miejsce postaram się. Dobra, postarałem się. Słuchajcie, to jest jedno. Ta szynka, będziemy ją obracać, bo ona nieco wynurzona jest, więc pyk, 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 pyk. Zobaczcie, jeden osiemdziesiąt sześć tego mięsa, które będzie na kiełbasy. Oczywiście ja je zapekluję dopiero wtedy, kiedy będę miał mięso wieprzowe, czyli pewnie jakiś boczuś mi się wydaje, co? Albo nie, boczuś raczej to będzie. Więc to sobie czeka. Jeśli mamy jeden osiemdziesiąt sześć dzika, trzydzieści procent dołożymy wieprzowiny, to będzie ile? trzydzieści procent z tego, co tu jest? sześćdziesiąt, nie? Deko. No, sam to wymyśliłem. <laughs> Yy, obliczyłem. Więc to wędruje do spiżarni, gdzie mamy w granicach tam powiedzmy pod osiemnaście może stopni, tam nie ma grzejnika, jest otwarte okno, może piętnaście osiemnaście w takiej temperaturze. Yy, I po boczuś za chwilę cię wyślę, yy, poślę. Yy, I wtedy jak wrócisz, to chociaż teoretycznie boczuś, nie, ja to razem sobie zapekluję. Yy, czekamy na boczuś, więc no, szybciutko wróciliśmy. sześćdziesiąt deko był za skórą niestety, więc go szybko oskurowałem. Czyli mamy sześćdziesiąt deko boczku bez skóry. W sumie jest tego dwa przecinek cztery kilograma. Peklosoli dajemy dziewiętnaście gramów na jeden kilogram, czterdzieści pięć przecinek sześć grama. To już tyle mam, sobie odmierzyłem. Co jest? Przymarzło. Yy, tak, dobra. Już to przesypujemy. Dobra, jeszcze tutaj. O, już. Więc to jest jedno. Kolejna rzecz będzie jaka? Czekaj, już. Cukier. dwa gramy na jeden kilogram, więc damy gramów. Oj, cztery, cztery i osiem. Heh, proste. Łyżka ma pięć? O, sześć nawet ponad. cztery i osiem grama. Jeszcze troszkę. Okay. Dobra. Do tego mięsiwa. Mielone to będzie na jedną grubość, więc na ten moment wystarczy to przemieszać do lodówy na dwadzieścia cztery godziny. Jutro będziemy i z tymi szynkami, i z tym, z tą kiełbasą. Jak ją nazwę? Dzika z dzika, mieszana. Coś wymyślę. Do jutra.
Nie, to wejdzie. Słuchajcie, dwadzieścia dwie godziny peklowania, nawet nie dwadzieścia cztery. I zobaczycie, że wszystko jest pięknie przepeklowane. Pokaż może to mięsiwko. Tu jest od soli takie białe naloty. Jedyne co robiłem, to tą większą, co mi wystaje, przewracałem, bo po prostu wczoraj tam dwa albo trzy razy, już nie pamiętam. No i na sto procent jest przepeklowana, co zobaczycie, jak będzie gotowa. Siatka na aplikatorze, ciaśniutka, dlatego że szyneczki są malutkie, ale jeśli wejdzie na aplikator, to i mogą być takie szynki, które przejdą przez ten aplikator. Bierzemy piękny kawał, pierwszy, pierwszy kawał mięsiwa. Słuchajcie, to są takie czerwieńsze ślady, dlatego jak to dotyka na przykład, nie wiem, do e, ścianek naczynia, w którym się peklowało, no to tak się właśnie to odbarwia. I ciasno. I widzi ta. Taka piękna szyneczka, co? No. Z drugą robimy identycznie. Odwieszamy do ocieknięcia. Przygotujemy sobie kiełbasę i mięso na kiełbasę i kiełbasę w sumie. I oczywiście wędzić będziemy wszystko razem. Wiadomo, kiełbasa będzie nieco krócej wędzona. Patrzcie, końcóweczki ucięte, bo to jest po mojemu. I taka piękna szynka z dzika. Prawda?
Prawda.
Tak jest. Coś pięknego. Dobra, druga i za chwilę kiełbacha. Tym się posłużę. Yy, debatowałem, czy gajowy, czy leśniczy. Jedno i drugie jest związane z dzikiem, więc yy, tym razem będzie leśniczy. Zobaczymy, jak się sprawdzi ta mieszanka do dziczyzny, do mięsa z dzika. Gajowy jest idealny, jak nie gajowy, to leśniczy, więc oczka dziesięć milimetrów mielimy to mięcho, czyli boczuś razem z dzikiem, pokaż tam proszę. Peklowane już było tak jak wczoraj widzieli, to znaczy wy to widzieliście trzy minuty temu, dwadzieścia cztery godziny praktycznie od wczoraj do teraz. Teraz tylko mielimy. Wody nie będę dawał, dlatego że to mięso było z dzika rozmrażane i ono dość dużo wody tam puściło, jak wyrabiałem z peklosolą, więc nie będę dawał wody. Przyprawa, e, oczywiście ja ją układałem, więc nie bójcie się, nic tam nie ma. Już wam czytam skład. Pieprz czarny, czosnek, jałowiec, kolendra, lubczyk liść i tyle. dwanaście i pół grama na jeden kilogram, dwa przecinek cztery kilograma mięsa. Po zmieleniu odmiela, odmierzamy odpowiednią ilość tej przyprawy. Robot planetarny i ogień. Patrz tu, patrz tu, gdzie, gdzie tam? Najpierw zaczniemy od dziczyzny.
Znowu mi nafajdasz już, jak zwykle.
Będę przemielał. Najpierw dziczek i teraz ten. Słoninka. Ładnie czerwoniutkie, piękniutkie, jak ja. Czerwoniutki, piękniutki. <laughs> No.
Grubiutki.
Co? Powiedziałaś? Bo nie słyszałem.
Nic, czerwoniutki, ładniutki.
No. Dobra.
Tu macie taki ten pasek zaciskowy, ten taki przesuwny.
To, który ty zawsze za, za krótko obcinasz, ob, obrywasz.
Właśnie tutaj się okazało, że... Co robię?
Obrywasz zawsze za krótko.
I zawsze możecie sobie ten strunowy, chyba to się nazywa, zapiąć.
Tak, dokładnie. Nie wyostrzyło.
To zrób, żeby wyostrzył. Pokaż moim widzom, jak ta przyprawa wygląda genialnie. Jak otworzyłem paczkę, już, to zapach jak milion dolarów.
Jakiś cień zrobiłeś.
Słuchajcie, po moich wyliczeniach, trochę to sobie przemymlam to w tej paczuszce. trzydzieści gramów potrzebujemy tej przyprawy na tą ilość mięsa. Tak sobie wyliczyłem, nie? Więc odmierzamy odpowiednią ilość.
Ty wyliczyłeś, czy telefon?
A kto telefon obsługiwał?
Kalkulator w sensie.
Chyba ja, co? No. Pokaż. Nie, to za chwilę, poczekaj, jak ja to przełożę. Lekka przyprawa. trzydzieści gramów. Dopiero dwadzieścia jeden jest. dwadzieścia pięć. Ponad pół paczki.
Mogłeś sobie przygotować cztery kilogramy, czy na ile?
Czekaj.
Na pięć jest, czy na cztery ta przyprawa?
O. Na pięć kilogramów mięsa, na cztery kilogramy, przepraszam, ta malutka paczka pięćdziesiąt gramów.
I nie byłoby, i nie byłoby problemu, wsypałbyś dwa.
Teraz sobie tutaj pojeździ nieco i pokaż te duże przyprawy, ten pieprz, tylko przełamany na pół, czosnek, gryz, ten płatki, lubczyk, coś pięknego, po prostu naprawdę coś pięknego. Przesypujemy, więc słuchajcie, nowe zastosowanie, kolejne zastosowanie przyprawy do kiełbasy leśniczego z dziczyzną. jeden, dwa i do pełnej kleistości. Za chwilę Wam pokażę, jakie jelita użyję do tej właśnie kiełbaski. dwadzieścia osiem trzydzieści, oczywiście na paskach. Pokazuję Wam to dlatego, że było to jelito na pasku, to które za chwilę zobaczycie. I ostatnim razem jak robiłem, co to była za kiełbasa? Wiem, jaka to była kiełbasa. Drwal z serem. To nie zużyłem po nałożeniu nalejek, nie zużyłem całego jelita, więc tamto, które się moczy, to, które się moczy, to za chwilę zobaczycie, to jest właśnie pozostałość, która mi została z tamtego razu, więc nie będzie pokazywane nakładanie nale- nalejek. Dobra, troszkę wyjeżdżamy. Słuchajcie, muszę Wam coś powiedzieć. Spojrzałem teraz na tą scenkę, która jest wcześniejsza i jeden osiemdziesiąt sześć było samej dziczyzny i teoretycznie i praktycznie, tak jak mówiłem, trzydzieści procent boczku. Czyli trzydzieści procent, czyli jedna trzecia z tej yy, wagi, to powinno być dziewięćdziesiąt, a ja dałem sześćdziesiąt. Skąd mi się wzięło te Yy, te sześćdziesiąt tego nie wiem.
No, że to jest jedna trzecia z tych y, kilo osiemset.
No to jak ja to policzyłem? Jakiś rozkojarzony byłem czy coś?
Ja nie wiem.
Naprawdę, nie? Zacimiasz mi to akurat prosto. I teraz puknę kolbą w telefon, moja droga operatorko, zaraz będziesz do zwolnienia będziesz za chwilę i się skończy.
Nie pukniesz. Ty nie umiesz pukać.
Sprzedam operatorkę. Co?
Jezu, jaki ty masz spóźniony zapłon.
No bo nie słucham cię.
Nie łapiesz tych dowcipów.
Dowcipów.
Znaczy, no, a co mam powiedzieć?
Głupoty. Weź.
No mówię, że dowcip.
No patrz, i, i puknąłem, widzisz?
No po prostu cofnąłeś.
Martusiu, kochanie, weź to. Uderzę mój najnowszy telefon. Najlepszy telefon na świecie.
Jaki naj, najnowszy, najstarszy chyba.
Słuchajcie, jo, weź. Nie gadaj głupot. Słuchajcie, dość ciasno, ale tak, żeby można skręcić. Wygląda to pięknie, tak jak widać. Za chwilę na kij do porządnego yy, osuszenia w warunkach domowych. Później oczywiście klasycznie wygrzewamy jak wszystko w wędzarni przed puszczeniem dymu. Za każdym razem to powtarzam. Yy, na chwilę temperatura spadła, wygrzewałem w pięćdziesięciu stopniach, już jest zmienione na sześćdziesiąt. Generator dymu odpalony, temperatura na full. Kiełbasa osuszona, co widać, generator, generator termoobieg puszczony. Pięknie wygląda, nie? Bardzo czerwone mięso, z tyłu szyneczki, one będą nieco dłużej się wędziły niż kiełbacha. Zrębki oczywiście Bukolcha, takie uniwersalne, klasa zero osiem, przeznaczona do tego generatora dymu. O, do tego zasypane, tyle ile potrzeba. Tutaj mój drwalowóz, tam mój kładisz. Odpalamy i wędzimy. Wędzimy oczywiście H M D Smoker. Najlepsze wędzarnie, polecam. Link w opisie pod tym filmem. Naprawdę konkretna wędzarnia. No, to co? Z dwie trzy godziny kiełbacha i te szyneczki myślę, że z cztery. I po robocie. Uwaga. Uh. Patrzcie, co dzik to dzik. Dwie godzinki równiutkie minęły, ale kolor, o mój Boże. Coś pięknego. Kochani, kiełbachę zabieram, a szynki jeszcze raz tyle, czyli kolejne dwie godziny i gotowe. Ale śliczna. Dziczyzna to dziczyzna. Do parzenia. Woda oczywiście osiemdziesiąt stopni maksymalnie, do sześćdziesięciu ośmiu stopni wewnątrz. Hartowanie, studzenie i czekamy na szyneczki.
Spójrzmy. Pięknie. Pięknie. Coś pięknego. Spójrzcie. Oczywiście kolor się nieco zmieni po parzeniu, bo będę parzył. Ale zobaczcie. Czy to nie tak powinno wyglądać? Oczywiście, że tak. A więc zabieramy do parzenia. Również sześćdziesiąt osiem stopni wewnątrz. cztery godziny się wędziło, jakby ktoś był ciekaw. Oczywiście ja to jeszcze powiem na koniec. Wyłączamy sprzęcior. Garażujemy i szyneczki do gara. Słuchajcie, jak kroiłem dzika, to było pytanie, skąd mam ten ostry nóż? czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu, jeszcze do tego obieraczka do warzyw. <laughs> Za trzy noże. Chociaż nawet jak się potępią, to nie będzie szkoda ich do kosza wyrzucić, prawda?
Prawda.
Do rzeczy. Pięknie, co wyszło?
Jak na ciebie?
No, elegancko. cztery godziny, jeśli chodzi o te mini szyneczki i dwie godziny, jeśli chodzi o tą kiełbasę. Jak ją nazwać? Dzicz, dzika, z dzika, jakoś tam, z przyprawą leśniczego, nie? No. Ściągajmy z tego właśnie stołu, z blatu. Zaczniemy od kiełbasy, nie?
Czego chcesz, to ten zacznij.
Obojętnie, to zaczniemy od, nie wiem, to przekuł, kroiłbym tą z tym termometrem, która była przekuwana.
Teraz nie znajdziesz, będziesz dwie godziny szukał.
Znajdę. Spokojnie. Gdzieś na... O, widzisz, znalazłem. Ta była z termometrem. Widzisz? Widzisz dziurkę? <laughs> Jest dziureczka. Tak jest. Słuchajcie, tak to wygląda. Szyneczki piękne, aromatyczne. Dobra. Zrobimy to tak, żeby tu pod jak największym skosem pokazać Wam przekrój tej wspaniałej kiełbasy. Idealnie. Dosłownie idealnie. Dwa plastereczki może, co? I jeden.
A ja mówię, co tak cienko kroisz? A ty się tak najadłeś, że...
A. Najlepsze są takie świeże gołąbki, nie? <laughs> Pięknie wygląda. No, no akurat tutaj jest ten termometr, nie? Co mówiłem. No, rewelacja. Słuchajcie, jak będziecie mieli możliwość dorwać gdzieś dziczyznę, to zróbcie z przyprawą do leśniczego. Gajowy jest to standard, ale do leśniczego jeszcze lepszy, naprawdę. Moja autorska mieszanka. Mm. Bardzo dobre.
Rewelacja. dziewiętnaście gramów peklosoli, dwa gramy cukru i dwanaście i pół grama przyprawy do kiełbasy leśniczego. Jezu. Bomba. Bomba. Dobra. Za chwilę do tego wrócimy. Szyneczki. dwadzieścia dwie godziny peklowania, tak?
Nie.
Przekroimy najpierw tą w pół, a potem tamtą w pół. Smak będzie zapewne też inny, bo to jest inny mięsień. Może bym przeciął tak, o, jak są te, co? Tu. Coś pięknego. Tu był wbity termometr. Widać dziurkę? Piękniutka, różowiutka. Soczysta. Widzisz ten błysk? Widzisz ten błysk?
Widzę.
Niesamowite. Od razu ją rozbiorę kawałek. Tu o, tu o, tu o. I taki nie za duży plastereczek, nie? O, znowu termometr. Kurde, co za szczęście. sześćdziesiąt osiem stopni wewnątrz. Mm, niesamowite. Bardzo dobra. Jak zawsze. Jeszcze jeden, nie? Tak jakby coś. Mhm. Coś wspaniałego. Słoność idealna. Ile ja dawałem? osiemdziesiąt gramów, nie?
Nie wiem.
Mhm. Niesamowite. To jest jedna. Ta jest większa. Więc słuchajcie, teraz się wszystko okaże. Czy się przepeklowała? Też nie wiem. Ładnie widać? Zobaczcie. dwadzieścia dwie godziny peklowania. Coś pięknego. Tak powinna wyglądać szynka. To jest ta mini kulka, bo to jest to samo co w wieprzowinie, tylko że to jest naprawdę mała szynka. Ale robiłem wielokrotnie, mogę Wam powiedzieć, że i większe mięśnie też przechodziły w krótkim czasie, jak się zrobiło dobry nastrzyk i była nieco wyższa temperatura peklowania. I tu, tak jak mówiłem, plus minus piętnaście, może osiemnaście stopni z naciskiem na morze. I od razu ciach, ciach, ciach.
Mamy. Pięknie się rozwarstwia. Coś pięknego. Jest niesamowite. Hm. Kruchutka. Taka. No, rewelacja. Adam Zgaślik. To twoja sprawka, jeśli chodzi o zrobienie tych wyrobów z dziczyzny, dlatego że to od ciebie był ten udziec z dzika. Także dziękuję ci bardzo, wielki człowieku, raz, raz jeszcze. Wyszło rewelacyjnie. Kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek i komentarz pod tym filmem wskazane. Oczywiście, jeśli chodzi o peklosól, o jelita i o wiele, wiele innych rzeczy niezbędnych do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. Jest tam również kod rabatowy Kostrzewski dziesięć, pisany drukowanymi łącznie. To właśnie z tym kodem będziecie mieli dziesięć procent taniej. Oczywiście nie udałoby nam się to wędzenie, gdyby nie wędzarnia H N G Smoker. Link również w opisie. Maciej Piątkowski. Kolejka dość długa, ale naprawdę o czymś to świadczy. Nasze social media, grupa na Facebooku, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram, Swojskie Gotowanie. Ładnie to widać? No to jak ładnie widać, to Wam polecam. Pozdrawiam. Cześć.